Witamy serdecznie, Andrzej WielkiR z tej strony, witam na kanale AndrzejWielkiR i dzisiaj nowość, pewna nowość wchodząca na kanał, bo oficjalnie zaprosiłem i Wy możecie przywitać moją żonę. Na Instagramie Boska Rądkowska, tutaj będzie w domu Sis, przy garnkach będzie pani kuchareczka, także możecie ją powitać. I jest to nowy program, program o nazwie
Rondel gotuje.
<laughs> Gotowanie z Thermomixem. Słuchajcie, na co dzień lifestyle jest taki, że jestem truckerem i to jest i nadal będzie. Jestem rolnikiem i to będzie. Będą szkolenia i już w poniedziałek zaczynam nowe szkolenie. Będą tematy jakiejś myjni, lekkie, trudne, ciężkie chwile życiowe. Ale będzie też program Rondel gotuje, w którym wspólnie z żoną będziemy występować i będziemy Wam pokazywać, prezentować właśnie te różne przepisy, różne smaki, bo przecież karmienie się nas jest nieodzowną częścią. Kurczę, jak to się stało w ogóle, że my tutaj jesteśmy? Może Sis to wyjaśni.
Może dlaczego to Thermomix? Bo szukaliśmy czegoś, co pomoże nam przyspieszyć gotowanie posiłków, ale też coś, co nam urozmaici kuchnię, prawda? Szukaliśmy... W naszej kuchni ostatnio było nudno chyba i szukaliśmy czegoś, jakiegoś rozwiązania, które pozwoli nam zasmakować nowych potraw.
Dużym bodźcem było to, że właśnie Sylwia powiedziała: kurde, znowu muszę wymyślać jakieś nowe produkty dzieciom, no nie? Że sobie dzieciom.
Jeszcze bardziej i sobie, bo karmię piersią i ta dieta jest trochę uboższa, więc nie mogę smażonego, wiadomo.
Sobie, tak. Dokładnie.
Także tutaj szukaliśmy czegoś, co pomoże nam urozmaicić naszą kuchnię.
I z Thermomixem właśnie uważamy, że będzie bardzo łatwo, bo jest konkretnie, jest w apce Cookidoo wybór pewnych produktów i z tym tabletem tutaj, z możliwościami tymi, co preferuje nam to urządzenie, to na pewno zobaczycie jakąś jakość. Do tego nie staliśmy się zwykłymi posiadaczami tego urządzenia, tylko ja zostałem przedstawicielem. W sumie przedstawicielem firmy Vorwerk. Powiedz tutaj widzom, wszystkim naszym kochanym. Cześć, machnij.
T.
I powiedz, że to ty będziesz testował to jedzenie i nie będziesz kłamał.
Nie.
Nie będziesz kłamał.
Nie.
I będziesz jadł. Głośno.
Tak.
Dobra, pożegnaj się z widzami.
To jest
Papa zrób.
Papa.
Więc stało się tak, Że będziemy właśnie prowadzić ten kanał. Narodził się fajny pomysł, że ty będziesz mogła regularnie występować, bo wcześniej...
Zobaczymy, czy regularnie.
A czy tylko po prostu te urozmaicenie dotyczy się kuchni, czy raczej nie? Ogólnie, że warto coś urozmaicić w życiu.
No tak, nie ma nudy przede wszystkim chyba u nas.
Nie ma, czy nie tylko w kuchni?
Nie ma. Aby tylko nam czasu starczyło na to wszystko.
<laughs> Naprawdę. Nie, to racja. Śmiesznie, bo nie, może nie starczy, wiesz o tym.
To zależy, ile będziesz miał klientów.
<laughs> Ogólnie tak. Osoby, które mają, korzystają, będziecie chcieli, żebyśmy sprawdzili, opublikowali jakiś przepis, to piszcie w komentarzach. Piszcie, że chcielibyśmy zobaczyć, jak wy gotujecie, kochani, to i to, jak wam pójdzie to i to, jakie ciasto upieczecie, czy bądź jakiegoś szejka, bądź smoothie. Nie ma różnicy, co napiszecie, my to sprawdzimy nieraz. Sami będziemy właśnie sobie różne te przysmaki, czy z kuchni tajskiej, jakieś kuchnie staropolskie. W ogóle będziemy próbować różnych smaków, czy makarony, czy w piątki na przykład nie będziemy jeść mięs. I kwestia zapraszania nas również, bo będą osoby, które nie mają tego urządzenia, to z chęcią piszcie do nas, tu się wyświetli numer, pod którym zadzwonicie, napiszecie, zapytacie, czy się spotkamy, czy oby wam zaprezentować, przedstawić, jak działa i świetnym urządzeniem jest Thermomix TM6. Do tego
Zwłaszcza, że mogą gotować mężczyźni z tym Thermomixem, bez problemu.
bez problemu.
Także kobiety mogą sobie siedzieć, odpoczywać, choć no którąś niedzielę muszą.
W którąś niedzielę muszą, ale muszą.
A panowie się mogą wykazać wtedy.
Ale też panowie, wiedzcie, że kobiety od razu wam po stokroć podziękują, jeśli wyposażycie na przykład na jakieś święta bądź jakąś okazję, wyposażycie swoje kobiety w to urządzenie, no nie?
Dobrze, no.
Co tam jeszcze chcielibyśmy dołożyć? No, witamy Was w programie Rondel Gotuje.
Na pewno
Powitajcie serdecznie moją żonę, bo mnie już znacie raczej bardzo długo, od kilku lat. A i ja jestem na Andrzej WielkiR na Instagramie, tutaj jest Boska Rądkowska, a to, co będzie się działo na co dzień, bo na kanale będą filmy wypuszczane być może jeden na tydzień, być może jeden na 2 tygodnie, czasami może jeden tylko na 3 tygodnie. Zależy, jak nam będzie szło, jak to życie będzie się układać i inne obowiązki. Kolejną sprawą jest Instagram Rondel Gotuje. Na Instagramie Rondel Gotuje będziecie mieli fotki, jakieś relacje. Częściej, na pewno częściej, bo codziennie trzeba karmić dzieci. Pana testera. Panie testerze, codziennie jesz? Głośniej. Codziennie zajadasz, tak? No. Więc codziennie
A wkrótce dojdzie nowy tester, bo będziemy rozszerzać dietę, to też bardzo ważny przyrząd.
Mikołaj ma ponad 3 miesiące, także w okolicy ponad 6 miesięcy będziemy wprowadzać różne może kaszki. Sami będziemy robić te wszystkie już rzeczy.
No ja jestem ciekawa, co ten Thermomix nam wymyśli.
Zdrowo.
Myślę, że Mikołaj też.
Także zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.